Siemanko dronoziomeczki, dzisiaj rozpakujemy sobie nowego drona od DJI Mini 3 Pro. Lecimy! W ogóle jest to już mój szósty dron, który mam od DJI, zaczynając od Phantoma 3 Advanced, potem Mavic 1 Pro, potem Mavic 2 Pro, po drodze R2, R2S, teraz Mavic 3 Mini, Mini 3 Pro. No, tu jeszcze dodatkowe jakieś zabezpieczenie. Pyk. Uuu. Jak to jest ładnie w ogóle zapakowane. Przeważnie jak kupowało się drona w wersji Fly More Combo DJI, to miałeś jedno wielkie opakowanie, w którym była torba i tam upchnięte wszystkie akcesoria wraz z dronem i kontrolerem. Tutaj ja mam zestaw tylko z dronem i z kontrolerem, ale nie byle jakim, ale o tym za chwilę. Większość widzę tego opakowania to jest kontroler. I w zasadzie w sumie to tyle. Dwie rzeczy. Dron i kontroler. Tu coś jeszcze jest, ale to chyba pyk, instrukcja obsługi, całe dwa śmigiełka, śrubokręt, przewód USB-C do USB-C. Nie ma w zestawie ładowarki. DJI zaleca do tego drona ładowarkę przynajmniej 30-watową. Możecie mieć taką od telefonu. W ogóle jest to mój pierwszy miniacz, pierwszy chyba, którego nawet mam w ręce. Nie miałem wcześniej do czynienia z tym dronem. I powiem wam szczerze, że tak strasznie mały. Obecnie teraz używam R2S. Wow, nie mogę się nadziwić, jakie to jest lekkie. Tu już jest włożona bateria, która też wydaje się, jakby była pusta w środku. Jeżeli ten dron tak dużo potrafi w tak małym ciałku, poniżej 250 gram, no to jestem naprawdę pełny podziwu, ale to sobie stestujemy. Wow, dla porównania, no właśnie, dla porównania, moment. Mam tu mojego jakby głównego obecnie drona, czyli R2S-a. No zobaczcie, jaka to jest wielkość. Wow. Jest różnica. Ten to wydaje się przy nim naprawdę solidny, a jest jego starszym bratem. Wydaje się być taki zrobiony z miękkiego plastiku, ale chyba dosyć taki wytrzymały. Mam nadzieję, że przetrwa różne zdarzenia. Fajnie, że to jest wszystko już takie gotowe do lotu, takie ready to fly. Mamy już zamontowane śmigła. Jedyne co trzeba, to te folijki pościągać. Pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra. Fajnie. Kurde no.
Bateria. Wow, jakie to jest w ogóle filigranowe wszystko. Nie wiedziałem, że to 250 gram jest tak lekkie. No ten dron dla porównania, czyli Air 2S, waży poniżej 600 gram, 595 z tego co pamiętam, ale no naprawdę, kurczę, czuć tę różnicę. No jest ponad dwa razy cięższy od tego malucha. Przejdźmy do tego, co mnie najbardziej w tym zestawie ciekawi, czyli do kontrolera. Nowy kontroler. No w końcu mamy drona, który ma Pro w nazwie, więc musi być Pro kontroler. To taki chyba psztyczek w stronę użytkowników Mavica 3, który też niby jest Pro, ale ma kontroler taki jak do Air 2S-a, do Mini 2, do Air 2. No i dron za 13 tysięcy w zestawie ma taki zwykły kontroler bez wyświetlacza. No i powiem Wam szczerze, że no fajnie leży w dłoniach. Tu są drążki schowane z tyłu. Sobie zamontujemy. Ja jestem akurat zwolennikiem ekranu poniżej gimbali, bo tak mi się wygodniej operuje. Jestem w stanie szybciej kciukiem nacisnąć w dół niż przesuwać rękę do góry. Jak miałem tutaj to w kontrolerze od R2S-a, że trzeba było do góry pchać rękę, żeby cokolwiek zmienić, a tutaj nie ma takiego problemu z tym. Dlatego bardzo sobie też ceniłem wcześniejszy kontroler od Mavica 2 Pro, gdzie telefon montowało się na dole, bo to dla mnie było wygodniejsze rozwiązanie, więc trochę tak ubolewałem przy R2 i R2S-ie, że trzeba było montować telefon na górze. To takie kwestia przyzwyczajenia, ale fajnie, że można z powrotem wrócić do tego jakby dolnego operowania. W ogóle jest możliwość kupienia drona w trzech zestawach. W końcu jest możliwość kupienia samego drona bez kontrolera. Możesz kupić też drona z takim kontrolerem jak ten lub tak jak ten mój zestaw, czyli kontroler z wyświetlaczem i dron Mini 3 Pro. Ja wybrałem właśnie ten zestaw. Nie ma możliwości kupienia jakby tego, tego i baterii, czyli zestaw taki Fly More Combo, jak to się mówi, czy tam Fly More Kit. W zestawie Fly More Kit mamy dwie baterie, nie ma filtrów ND, co może dla niektórych być wadą, ale no nie wiem, czy wszyscy będą z tych filtrów ND korzystać w przypadku tego drona. Fajnie, że jest możliwość pionowego ustawienia kamery, tego mi bardzo brakowało i w zasadzie tylko w Mavicu 1 Pro była możliwość pionowego ustawienia kamery, a tutaj fajnie, że do tego powrócili. Myślę, że jest to dobry ukłon w stronę wszystkich content creatorów, którzy tworzą treści na Instagram Reels, TikTok, na YouTube Shorts. Mamy możliwość teraz pionowego ustawienia kamery i korzystania z pełnej wielkości matrycy, czyli nie trzeba robić kropa jak w dronach na przykład tego typu, że wycinamy sobie środek kadru, tylko możemy bezpośrednio Tworzyć wideo w pełnej rozdzielczości, czyli w 4K w pionie. Super sprawa w ogóle. Wracając do tego kontrolera, jasność tego ekranu, możemy sobie go tutaj włączymy, zobaczymy, czy coś się wyświetli. Jasność tego ekranu to według DJI 700 nitów. Dla przykładu mój leciwy Samsung S9 Plus ma trochę poniżej 700 nitów, więc bardzo podobnie, jeżeli chodzi o jasność, więc zobaczymy. Wydaje mi się, że wystarczy to na takie codzienne zastosowanie. To jak najbardziej się ten kontroler sprawdzi, ale to jeszcze testujemy w locie. No też prawda jest taka, że nikt chyba nie lata dronem w pełnym słońcu, tylko jeżeli już, no to starasz się znaleźć jakiś kawałek cienia, żeby jeszcze lepiej widzieć, a nie tam się męczysz w pełnym słońcu. No dobra, tyle z mojego szybkiego otwarcia drona Mini 3 Pro. Myślę, że teraz sporo materiałów na jego temat powstanie na kanale. A co wy byście chcieli się dowiedzieć na jego temat? Dajcie znać w komentarzach. Te wasze sugestie będę brał pod uwagę przy tworzeniu kolejnych materiałów o tym maluchu, do którego myślę zakupu wielu z Was się przymierza, ale my sobie go dokładnie stestujemy i będziemy porównywać z takim dronem jak ten, czyli Air 2S, z Miniaczem 2. No i zobaczymy może z Maviciem 2 Pro, który już ma swoje lata, ale myślę, że całkiem nieźle jeszcze można go dostać na rynku wtórnym. A jeśli już kupiłeś Mini 3 Pro i chciałbyś uniknąć sytuacji awaryjnych podczas latania swoim nowym dronem, koniecznie obejrzyj ten filmik.